Dużo osób bardzo się skarży, są po prostu takie spore zmiany, które aktualnie zachodzą. Muszą pracować wieczorami, w weekendy i, i są przepracowywane. Zostały zwolnione, szukają nowych prac i wiele osób szuka już ich od miesięcy dosłownie, niektóre ponad rok. Przez to, y, że nie mogą dostać innej pracy, są jak gdyby skazane na to, że muszą pracować w nie najlepszych warunkach. Byłam po prostu o wiele gorszej kondycji mentalnej. Ten toksyczny szef przeszedł do innej firmy, go zwolnili. <laughs> Były może dwie rozmowy kwalifikacyjne, już mogli podjąć decyzję, a teraz tak nie jest. I słuchajcie, rozmawiałam z dwoma firmami. Na początku miało być wszystko zdalnie, zdalna praca, później oni zmienili zdanie i postanowili, że chcą jednak, by pracowało się z biura. Hej kochani, w dzisiejszym filmiku będzie taki jak gdyby get ready with me i także life update, co mnie słychać. Będę z wami tutaj układała moje włosy, ułożę je Dysonem w fale i pogadamy trochę. Dobra, do dzieła. Nałożyłam już na włosy zaraz po umyciu ten produkt. Jest to taka odżywka bez spłukiwania z Living Proof. Bardzo lubię te produkty. Na moich włosach świetnie się sprawdzają, ponieważ nie mają za dużo y, protein, więc moje włosy ogólnie y, no, <laughs> lubią się łamać, jeśli y, przedawkuję proteiny w produktach tego typu, więc, więc to właśnie lubię, że mogę dużą ilość ich używać i a, moje włosy bardzo to lubią. I następnie na końcówki nałożyłam o, ten produkt, też z Living Proof, jest taki, jak to w Polsce się na to mówi? To jest taki jak gdyby preparat na końcówki, powiedzmy, który podobno ma regenerować. No. Tak więc y, używam to już mm, od dłuższego czasu, już wiele miesięcy, a już mam drugie opakowanie i um, też to lubię w tym produkcie, że nie ma za dużo protein, bo używałam nieco innych produktów właśnie na, na końcówki, które miały dużo protein i niestety, ale powodowało u mnie odwrotny efekt, więc jak na razie to jest produkt, który się najlepiej u mnie sprawdza, jeśli chodzi właśnie o końcówki. I te dwa produkty zawsze nakładam po odsuszeniu, odsuszeniu włosów ręcznikiem. Używam nadal ręcznika z Aquis i nakładam te dwa produkty. Jest zalecane, żeby odczekać minimum dziesięć minut przed stylizacją włosów po zastosowaniu tego produktu, ponieważ on także ma termoochronę w sobie, więc jak gdyby dwa w jednym. I czasami też, gdy chcę na przykład na jakieś większe wyjścia, czy chcę się po prostu upewnić, że moje włosy będą miały większą objętość i dłużej się utrzymają, to używam tego, tej takiej pianki musu z firmy Color Wow. I też się fajnie sprawdza. Nie używam tego regularnie, tak na co dzień. Pomimo że ten produkt nie ma alkoholu i innych wysuszających składników, to nie lubię go używać regularnie za każdym razem, gdy umyję włosy, ponieważ nadal ten produkt jest we włosach i one są bardziej takie sztywne. Więc mam wrażenie, że jeśli nie potrzebuję go używać tak na co dzień, to, to lepiej nie. Po prostu Tak podświadomie myślę, że to negatywnie działa na moje włosy, ale no nie wiem, jeśli używaliście tego produktu tak regularnie co kilka dni i nie było u Was żadnych negatywnych efektów, to dajcie mi znać, ponieważ no, dużo osób jest zachwyconych tych, tym produktem i faktycznie fajnie się to u mnie sprawdzało, jednak po prostu się obawiam, że jak będę używała co trzy dni, za każdym razem, gdy myję włosy, to no nie wiem, to włosy będą mi się bardziej kruszyły. Nie wiem, ale następnie, jak już te włosy no, prawie mi wysną, to używam y, tego duo. One są <laughs> z dwóch różnych firm. Tutaj Living Proof, y, taki olej, który jedna z Was mi poleciła i uwielbiam. Przepięknie pachnie i idealnie się na moich włosach sprawuje, nie obciąża ich, y, a bardzo ładnie je kondycjonuje. I tutaj to jest jeden z moich ulubionych właśnie y, też odżywek bez spłukiwania y, z Avedy. To jest po prostu coś cudownego. Jeśli mam tylko spuszczone włosy, to wystarczy, że użyję tych dwóch produktów i one po prostu są takie wygładzone, a pięknie wyglądają, więc y, to jest coś, co zazwyczaj używam po wysuszeniu włosów. Ostatnio też używam tych produktów przed y, układaniem włosów. Um, tak dodatkowo, by gdy właśnie one już są nieco za bardzo wysuszone, to mam wrażenie, że lepiej, gdy właśnie nałożę coś jeszcze, by, by je dodatkowo zabezpieczyć. Co prawda tak naprawdę nie ma znaczenia i, i te produkty fajnie się u mnie sprawdzają po, y, gdy właśnie ułożę włosy, więc myślę, że pokażę Wam, jak one, jak to się wszystko sprawuje właśnie po. Tak więc y, ułożę teraz włosy. Hmm, chyba już nawet nie potrzebuję jej wysuszyć. Będę musiała nieco tutaj sobie wyprostować, bo jak widać mm, zaczęły mi się kręcić przy, <laughs> przy głowie tutaj. I zawsze y, rozczesuję włosy tutaj od dołu delikatnie, żeby nic mi tutaj się nie ciągnęło, nie plątało, bo moje włosy są niesamowicie delikatne, bardzo cienkie, więc muszę z nimi być też ostrożna. A, i tak, co jeśli chodzi o life update, <laughs> już przechodzę. Tak więc y, nadal jestem, nadal pracuję w tej samej firmie, nie narzekam, y, bo już wspominałam Wam od, od początku tak naprawdę, że naprawdę ludzie, z którymi pracuję, są niesamowicie mili, cudowni, po prostu przesympatyczni, utalentowani i um, lubię z nimi pracować, więc nic się w tym um, nie zmieniło. Też minął już rok, od kiedy <laughs> dołączyłam do tej firmy, tak więc um, miałam już drugą taką roczną recenzję, bo była półroczna recenzja, a następnie mieliśmy właśnie niedawno roczną recenzję, która, no dostałam dobre wyniki w niej, bo oprócz mojego szefa jeszcze trzy inne osoby z firmy właśnie wystawiały mi taką ocenę.
I e, dostałam bonus, <laughs> którego się nie spodziewałam, ponieważ e, nikt nigdy nie wspominał, że w ogóle moja firma rozdaje bonusy. E, tak więc to było dosyć ciekawe. E, ten bonus nie był jakiś olbrzymi, ale, ale dostałam bonus i dostałam także, tutaj się to w Stanach nazywa merit increase, czyli taką podwyżkę, um, którą normalnie się po prostu firmy dają rocznie, bo to wiecie, no, inflacja i te inne rzeczy. Ale nic spektakularnego i nadal nie dostałam tego awansu, <laughs> no, na, na który pracowałam, ponieważ teraz um, oni zrobili tak w tej firmie, że musi być jak gdyby potrzeba biznesowa, jeśli dają promocję, y, awans. Czyli jeśli jest pozycja wolna, to wtedy można dostać awans, nie, nie chcą rozdawać tak um, awansu. No nie wiem, to jest po prostu jak gdyby inny argument, ponieważ chcą oszczędzać <laughs> pieniądze. Powiem Wam, że y, dużo osób, które znam, <laughs> właśnie rozmawiałam y, i dużo osób bardzo się skarży na, na, na sytuację w ich firmie. Um, są po prostu takie spore zmiany, które aktualnie zachodzą w innych firmach. I um, no, znam dużo osób, które muszą pracować wieczorami, w weekendy i, i są przepracowywane. Ogólnie um, no, taka jest sytuacja. Zaraz muszę, muszę w końcu zająć się za <laughs> suszeniem włosów. Wyprostowałam tutaj trochę nieco włosów nasady tą końcówką, nasadką tutaj. I yy, tak, więc mówiłam o tej pracy i rynku ogólnie y, pracy aktualnie i powiem wam, że po prostu no, nie jest kolorowo. Widzę, że dużo osób, y, które a, znam z poprzednich prac, zostało zwolnione, szukają nowych prac i wiele osób szuka już ich od miesięcy dosłownie, niektóre ponad rok. Tak więc naprawdę um, no, jestem ogromnie wdzięczna, że, że mam swoją pracę i, i pracuję z fajnymi ludźmi. I, i nie jest to toksyczna praca, muszę to podkreślić, ponieważ du- dużo osób aktualnie no, przez to, że nie mogą dostać innej pracy, są jak gdyby skazane na to, że muszą pracować w nie najlepszych warunkach pracy. Tak więc ja naprawdę jestem wdzięczna, że, że mam taką sytuację. I pomimo, że nie jest idealnie, ta praca nie jest idealna i, i, i wiecie, no jest jak jest, to i tak jestem wdzięczna za to, co mam. Tak więc wiecie, nic nie jest czarno-białe, um, Zawsze po prostu no jest coś, co, co może nam przeszkadzać w pracy, ale naprawdę nie zapominajmy, by, by być wdzięcznymi. <laughs> Nie mogę się wyrazić. A mam nowe nakładki w ogóle. Um, I wczoraj jak je nałożyłam, to tak mi zęby bolały, więc mi się mocno przesuwają zęby aktualnie. Tak więc mogę seplenić, przepraszam. Mm, ale yy, no, yy, po prostu chcę być wdzięczna i, i chcę wszystkim też no, przypomnieć, żeby być wdzięcznymi za, za to, co mamy, bo um, często jest tak, że po prostu zapominamy, coś nam się nie podoba i tak, a nie no, um, nie jest fajnie i, i, i się skupiamy na tym, by po prostu, no, no nie wiem, skupiamy się tak na, na negatywnych rzeczach i, i zapominamy, że no jak, jak dużo pozytywnych jest jeszcze, bo, bo naprawdę w poprzedniej pracy um, miałam, byłam po prostu o wiele gorszej kondycji mentalnej przez to, co się tam działo i przez to, z jakimi ludźmi pracowałam, bo nie wszyscy byli tak cudowni jak, jak w aktualnej pracy. A, nie wiem, czy wspominałam Wam, ten szef, słuchajcie, ten szef, który a, był taki toksyczny, um, mówiłam Wam wiele razy właśnie z tej, tej poprzedniej pracy, słuchajcie, on przeszedł do innej firmy i, i kolega właśnie, który też go bardzo nie lubił, a, zresztą ten kolega odszedł właśnie z tej samej pracy, ponieważ zatrudnili tego właśnie toksycznego szefa. I właśnie on zobaczył, że ten toksyczny szef przyszedł do innej firmy i go zwolnili w przeciągu pierwszych sześciu miesięcy. Tak więc on teraz aktualnie też szuka pracy. I jako że on nie miał dużego doświadczenia, będąc no, na wysokiej pozycji, bo on dosłownie był młodszy ode mnie, młodszy od nawet mojego kolegi, a, a był po prostu wiceprezydentem firmy, więc no, bardzo wysoka pozycja. I słuchajcie, on stracił tą pracę i, i teraz no, szuka czegoś nowego. A, no, ogólnie jest mi strasznie smutno, bo widzę, że dużo osób nawet y, bardzo talentowanych z poprzedniej pracy, a, z którymi lubiłem pracować, też szuka nadal pracy, więc jest taka sytuacja, nie wiem jak jest w Polsce, um, czy, czy, czy też to tak wygląda, ale w Stanach naprawdę jest bardzo ciężko dostać dobrą pracę i um, ja jestem otwarta na nowe y, propozycje pracy, um, aplikuję na pozycje, które faktycznie czuję, że um, były, byłyby fajne dla mnie, że, żebym się spełniała i chciałabym dla danej firmy pracować. Y, I tak samo y, no, odpisuję rekruterom, y, które, <laughs> który, którzy napiszą mi o jakiejś fajnej propozycji. Nie odpisuję, no, odpisuję wszystkim, e, staram się um, jednak być bardzo jak gdyby no, selekcjonować odpowiednie oferty. Jeśli coś mi nie pasuje, to po prostu im dziękuję rekruterom. Gdy dopiero, no tak, gdy dostałam tę, tę pracę, w której, w której aktualnie pracuję, to y, przez pierwsze Kilka miesięcy, dopóki ta sytuacja nie miała miejsca, która mi się średnio spodobała, mówiłam Wam w poprzednim filmiku, to wszystkim dziękowałam, a nawet jeśli e, no, propozycja pracy była dosyć atrakcyjna, to i tak um, po prostu no, nie chciałam zmieniać tej pracy, bo naprawdę wiedziałam, że to, co mam, jest, jest dobre. <laughs> Ale teraz przez to, że to, co się wydarzyło, to jestem otwarta i, i tak samo aplikuję. Ale powiem Wam, że nie jest, nie, nie jest dobrze, jeśli chodzi właśnie o, o właśnie szukanie pracy, bo rozmawiałam z dwoma firmami i, i tak, jedna z tych firm po dwóch miesiącach gadania, gdyby rozmów kwalifikacyjnych, ponieważ teraz to wszystko mnóstwo, bardzo długo trwa po prostu. Teraz to jest tak, że, że trzeba ym, przynajmniej z pięcioma osobami z firmy porozmawiać y, i, i y, kilkakrotnie jeszcze z różnymi osobami, więc e, te rozmowy kwalifikacyjne trwają minimum dwa miesiące i, i to jest normalne aktualnie, przynajmniej tutaj w Stanach. Kiedyś tak nie było. <laughs> Były może dwie rozmowy kwalifikacyjne, już mogli podjąć decyzję, a teraz tak nie jest. I, i słuchajcie, rozmawiałam z dwoma firmami. Jedna, z dwiema tymi firmami musiałam wykonać jak gdyby taką pracę domową. To były marketingowe zlecenia. Musiałam dla jednej firmy um, przygotować brief, tak zwany, nie wiem jak to się po prostu na to mówi, ale ogólnie e, musiałam im dać pięć różnych konceptów, takich jak gdyby pomysłów na y, reklamy, pięć różnych reklam. Musiałam wszystko wypisać, skrypt, a jaki właśnie byłby później przy, y, przesłany do, do osoby, która by nagrywała tą reklamę. Y, I tak samo kolejne zadanie w tej pracy domowej to było y, zmontowanie reklamy. I to mi zajęło, słuchajcie, cały weekend. Dosłownie to było mnóstwo godzin pracy za, za darmo, bo <laughs> oni za to mi nie płacili. Później rozmawiałam z kolejną firmą i ta akurat y, była jedna praca domowa <laughs> i to było po prostu zmontowanie jednej reklamy i za to mi zapłacili. Tak więc byłam zaskoczona, ale później tak, kurczę, szkoda, że się nie spytałam tej pierwszej firmy, żeby mi nie, no, zapłacili za mój czas przynajmniej. To wiecie, nie oczekuję jakiejś dużej stawki, ale, um, ale o tym nie wiedziałam, że, że można nawet za takie rzeczy dostać pieniądze yy, w trakcie rozmów kwalifikacyjnych. Więc wykonałam mnóstwo roboty i słuchajcie, ta jedna firma na początku miało być wszystko zdalnie, zdalna praca, później oni zmienili zdanie i postanowili, że chcą jednak, aby no, pracowało się z biura. Więc ja tak, kurczę, no, dwie, dwa miesiące z nimi rozmawiałam, wykonałam pracę domową i nagle oni zmieniają zdanie, więc bardzo nieprofesjonalnie to się zachowali, więc zrezygnowałam. Znów druga firma y, dała mi ofertę, ale <laughs> y, ta oferta y, no, była niższa niż się spodziewałam, ponieważ y, to była praca y, w agencji i to, co oni powiedzieli mi, że będę się zajmowała dwu, dwudziestoma, czyli dwa razy <laughs> tyle, dwudziestoma klientami jako jedna osoba i powiedzieli, że bardzo często pracuję wieczorami, więc tak, no okej, spoko, um, może dam radę, ale no później zaoferowali mi, dali mi ofertę i jak zobaczyłam, ile godzin pracy oni ode mnie chcą i ile mi za to chcą zapłacić, to po prostu to nie było dla mnie warte um, zmiany pracy. Tak więc no, taki update, jeśli chodzi o, o poszukiwanie pracy, po prostu no, nie jest najlepiej, ale dlatego e, no, jestem wdzięczna, że, że, um, no, że mam tą pracę i, i z fajnymi ludźmi pracuję, ponieważ <laughs> o, no, spędziłam tyle po prostu czasu, um, no weekendy wszystkie zawalone właśnie tymi wszystkimi pracami domowymi, a, a i też przy okazji dostałam pracę dorywczą yy, i, i właśnie pracuję też w weekendy. Tak więc yy, ogólnie mam sporo, <laughs> sporo pracy i, i um, no, um, nie narzekam na to, bo naprawdę um, y, po prostu sytuacja ekonomiczna jest, <laughs> jest jaka jest i a wszystko niesamowicie drożeje. Nie jestem jakiejś, tak, wiecie, nie jestem zdesperowana, jeśli o te, chodzi o to poszukiwanie pracy, ale powiem Wam, że no widzę, że, że nie jest po prostu najlepiej. No, dobra. Ym, rozgrzeję tutaj mojego Airwrapa i, i będziemy stylizować włosy. I tak moje włosy wyglądają zaraz po. I ym, zazwyczaj właśnie nakładam te dwa produkty. Czasami po prostu odczekuję, tak żeby jeszcze nie dotykać tych włosów, tak minimum dziesięć minut właśnie po ułożeniu. Nic nie dotykam um, i, i no, mam wrażenie, że wtedy lepszy efekt uzyskuję. Dopiero właśnie po jakimś czasie nakładam te produkty na włosy. No, <laughs> ja ogólnie uwielbiam ten efekt. Dlatego mówiłam Wam w poprzednim filmiku, że pomimo, że mam te dwa urządzenia, Straight Dyson Airwrap, to i tak regularnie właśnie co zazwyczaj właśnie trzy dni, bo tak często myję włosy, to wtedy używam właśnie Dysona Airwrapa. A tylko gdy robię keratynowe wygładzanie, prostowanie włosów, to wtedy używam Dyson Airstraight i czasami po prostu jak jest bardzo wilgotno na zewnątrz i chcę się upewnić, że, że moje włosy będą idealnie po prostu pod kontrolą ułożone, to wtedy też używam Dyson Airstraight, ponieważ ma wyższą temperaturę. Myślałam, że Dyson Airwrap miał wyższą temperaturę. Okazało się, um, że jednak Dyson Airwrap najwyższa temperatura to jest dziewięćdziesiąt dwa albo dziewięćdziesiąt sześć stopni Fahrenheita, więc to jest e, chyba dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza, a, a najwyższa temperatura na Dyson Airstraight to jest sto czterdzieści stopni Celsjusza, więc no jednak jest um, ta różnica w temperaturze i pewnie dlatego um, nie dość, że to powietrze jest bardziej ukierunkowane, to dodatkowo ta wyższa temperatura wpływa, że te włosy jednak są no, utrwalone, jak gdyby powiedzmy. Ale mm, zazwyczaj, jeśli też dobrze wykonałam keratynowe prostowanie, to te włosy po Dysonie Airwrapie się utrzymują do kolejnego mycia bez problemu, bez puszenia. Jedynie co, to już kiedy minie kilka miesięcy od wykonania właśnie, bo wykonuję w domu keratynowe prostowanie, wygładzanie włosów, to wtedy czuję, że już jest czas, żeby właśnie znów zrobić ten zabieg, ponieważ gdy widzę właśnie, gdy włosy się zaczynają bardziej puszyć, bo mi nie zależy na prostowaniu, bardziej na wygładzeniu włosów, dlatego właśnie no, to jest takie jakby przypomnienie dla mnie, ale tak te włosy się prezentują. Mam tutaj słabe oświetlenie, więc od razu Was, Was za to przepraszam, ale ogólnie to jest po prostu ulubiona metoda układania włosów. Zajmuje mi to um, dosłownie około dziesięć, maksymalnie piętnaście minut, żeby ułożyć te włosy w ten sposób, całą głowę, więc jest to, powiedziałam, że bardzo krótki czas w porównaniu do <laughs> tego, co kiedyś robiłam, a gdy właśnie musiałam wysuszyć włosy, następnie a, używałam lokówki i to trwało o wiele dłużej, z tego co pamiętam. E, tak więc to jest fajne, że, że po prostu no, jestem w stanie tym urządzeniem Dyson Airwrap ułożyć tak włosy, że po prostu <laughs> wyglądają no przepięknie, są tak pięknie wygładzone, lśniące, mięciutkie i, a, i to się u mnie utrzymuje do kolejnego mycia, więc jak już wspominałam, jest to około trzy dni. Te włosy może nie są aż tak um, skręcone jak tu aktualnie, ale mówię Wam, dosłownie um, bardzo lekko się rozluźniają i, i nawet no, drugiego i trzeciego dnia wyglądają bardzo, bardzo ładnie. No, więc będę już kończyła ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wszystkie linki do produktów, które używam do pielęgnacji włosów, do układania włosów i tak samo urządzenie Dyson Airwrap będzie wszystko podlinkowane w opisie. Wszystkie linki postaram się, by były afiliacyjne, więc jeśli użyjecie moich linków, to dostaję mały procent z tego i to wspiera mnie i mój kanał, więc bardzo Wam za to dziękuję. I e, jeśli macie jakiekolwiek pytania, jak zwykle zadawajcie w komentarzach. I, e, dajcie też znać, jakie chcecie zobaczyć filmiki na moim kanale i zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa!